W tym filmie pokażę Ci, jak rozwinąć utalentowanego młokosa, by stał się gwiazdą w Twoim zespole. Atak, presja, agresja na nich. Przeglądając kadrę juniorów w swoim zespole, szukając materiału na gwiazdę, sprawdzajcie jego charakter. To właśnie dwa ukryte atrybuty profesjonalizmu i ambicji wpływają na to, jak rozwija się wasz zawodnik. Gdy już takiego zawodnika znajdziecie, sprawdzajcie raport trenera. To właśnie tutaj może być opisana wysokość tych dwóch ukrytych współczynników. Pamiętajcie, im wyższe współczynniki, tym szybciej rozwija się nasz zawodnik. Interesują nas zawodnicy, którzy mają pozytywną osobowość, a szczególnie typ osobowości przykładny obywatel, perfekcjonista, stanowczy, przykładny zawodowiec, profesjonalny, dosyć profesjonalny, pełen werwy, bardzo ambitny lub ambitny, żądny sukcesu. Zawodnicy z taką osobowością mają znacznie wyższe prawdopodobieństwo wypełnienia gwiazdek niż zawodnicy zrównoważoną. Starajcie się z takimi zawodnikami podpisywać kontrakty zawodowe, oczywiście jeśli to możliwe. Taki zawodnik będzie trenował więcej oraz częściej. Zadbajcie o to, żeby taki zawodnik utalentowany jak najwięcej trenował z pierwszym zespołem. Można to zrobić poprzez zakładkę grupy. Wchodzimy więc w trening, w grupy i dodajemy piłkarza z zespołu juniorskiego. Tym samym na pewno będzie się szybciej rozwijał. Dopilnujcie, by zawodnik w wieku od 16 do 18 roku życia trenował w jak najlepszych warunkach. Rozwijajcie obiekty treningowe. Można to zrobić poprzez prośbę do zarządu. Wchodzimy w stan finansów, wybieramy obiekty i rozbudowa bazy treningowej.
Przypominam, siatka wyszukiwania juniorów, system szkolenia młodzieży oraz obiekty młodzieżowe odnoszą się do newgenów. To znaczy, że odpowiadają za to, jacy zawodnicy pojawią się w naszym klubie. Natomiast obiekty treningowe, czyli baza treningowa, ma wpływ na rozwój zawodników w naszym klubie. Zatrudniajcie jak najlepszych trenerów, którzy mają wysoki atrybut pracy z juniorami. Pamiętajcie, aby wszyscy trenerzy, którzy mają styczność z młodymi zawodnikami, mieli wysoką determinację, motywowanie oraz poziom dyscypliny. Jeżeli zawodnik osiągnie pełnoletność, musi grać jak najwięcej. Wystawiajcie go więc do pierwszego składu lub wpuszczajcie go do 75 minuty spotkania. Zawodnik będzie się optymalnie rozwijał. A jeżeli nie masz w drużynie utalentowanych juniorów, to koniecznie obejrzyj ten film. W nim pokazuję sposób na znalezienie utalentowanych młokosów.